Cześć, nazywam się Obelix i opowiem Wam o francuskich menhirach. Okej, ja tylko przypominam Obelixa, a opowiadał będę o pewnej francuskiej marce kolumn głośnikowych.
Fabriqué en France par la manufacture Triangle.
Wzorem pewnego programu, który bardzo lubię, zapowiem, że w filmie o kolumnach głośnikowych zmierzymy, ile to trzy bagietki, otworzymy francuskie drzwi, zagramy na wiolonczeli i dowiemy się, czym jest Gewürztraminer. Francja od zawsze słynie z świetnych produktów hi-fi i hi-end. Najczęściej są one nietuzinkowe, nieco inne, dźwiękowo bardziej barwne od produktów brytyjskich, niemieckich czy duńskich. Tutaj oprócz dążenia do high fidelity, czyli wysokiej wierności, producenci dokładają od siebie to, co tak bardzo lubię we francuskim audio – radość życia. Dokładnie takie są produkty marki Triangle. Żywe, pełne barwy, zawsze wysmakowane i nigdy nudne. Z czym kojarzy się jeszcze Francja? No, z ciekawymi samochodami, legendarne 2CV, pancerny Peugeot 504 czy szalony Vel Satis, z ultra wysublimowaną kuchnią, co oczywiste, no i z tym, co niedźwiedzie lubią najbardziej, winem.
Oui, oui.
Francuskie wina, nie muszę o tym mówić, to najbardziej wyrafinowane, dopieszczone i legendarne trunki na świecie. Co prawda fabryka i siedziba firmy Triangle nie znajdują się w żadnym regionie winiarskim, ale miasteczko Soissons, gdzie powstaje Triangle, dosłownie trzy francuskie bagietki dzielą od regionu Champagne. Legenda głosi, że w pewnym klasztorze w rejonie Champagne mnich Dom Pierre Perignon całkiem przypadkiem i niechcący wyprodukował wino musujące, a po spróbowaniu go zakrzyknął: chodźcie prędko, ja piję gwiazdy. Rzeczywistość jest całkiem inna, mniej romantyczna. Wino musujące wynaleziono już wcześniej, a ów mnich pracował nad udoskonaleniem procesu produkcji wina, a to, co powiedział, to było jedynie późniejszym hasłem reklamowym marki szampana Dom Perignon. Kilkaset lat później i trzy bagietki dalej, w 1980 roku Renaud de Vergnetes wprowadza na rynek pierwszą kolumnę głośnikową pod marką Triangle 1180. Kolumny okazały się na tyle świetne, że otworzyły młodemu człowiekowi drzwi, nomen omen francuskie, czyli na oba skrzydła, szeroko, do branży audio. Ponad 40-letnia już historia Triangle obfituje w odważne projekty, eksperymenty. Triangle nigdy nie stoi w miejscu, zawsze idzie drogą rozwoju, czasem inną niż pozostali, ale zawsze do przodu. Niewiele osób wie, że Triangle produkował na przykład niezwykłe, wizjonerskie i designerskie wzmacniacze, na przykład Nemo czy Memoir. Niezwykłe kolumny jak Phoenix czy flagowy niegdyś Grand Concert.
Dziś Triangle ciągle się rozwija. Pełnymi garściami czerpie to, co najlepsze z nowych technologii i łącząc z własnym doświadczeniem wyczarowuje niczym kucharz w restauracji z 3 gwiazdkami Michelin nowe, coraz smaczniejsze i doskonalsze produkty. Aktualna oferta Triangle to 5 serii głośników pasywnych, różne modele głośników aktywnych, subwoofery i głośniki instalacyjne. Zacznijmy więc od serii Borea. W 2021 roku zdobyła prestiżową nagrodę EISA. To doskonałe głośniki w rozsądnym budżecie. Począwszy od monitorów BR02 i 03, przez najmniejszą podłogówkę BR07, aż po najnowszą BR10. Porównując BR10 do wielkości butelek szampana, powiedziałbym, że to taka magnum, czyli podwójna wielkość. I nie chodzi mi o wielkość kolumny, ale o dźwięk. Kolumna nie jest mała, ale nie jest też ogromna, natomiast klasa i wolumen dźwięku jest imponujący. Niezwykle nisko schodzący i doskonale kontrolowany bas, szczegółowe i raczej słodsze wysokie tony. W tej serii występuje jedwabna kopułka i średnica, która jest wizytówką marki Triangle. Kolorystyka w serii Borea przypomina nieco etykiety na butelkach. To do koloru do wyboru. Białe, czarne, ciemny brąz czy jasny dąb. W dalszej wycieczce po winnicy Triangla z zainteresowaniem mijamy serię Esprit EZ. Kolumny Antal, Australe i podstawkowe Comete to klasyki Triangla, taki Cabernet Sauvignon i Merlot. Metalowe kopułki, tutaj tytan, celulozowe głośniki średniotonowe oraz bardzo lekkie i sztywne membrany głośników niskotonowych, czyli dźwięk dokładny, szczegółowy. Fenomenalne wokale, tak jak instrumenty dęte czy strunowe oraz świetnie kontrolowany i punktowy bas. Do tego doskonale wykonana, klasyczna w formie obudowa i otrzymujemy uniwersalne, pasujące do większości wnętrz głośniki z dźwiękiem, który nigdy nam się nie znudzi. Na nieco bardziej nasłonecznionych stokach rosną winogrona do produkcji serii Signature. Tytanowy tweeter, średniotonowy głośnik z membraną z celulozy i spłaszczonym specjalnym zawieszeniem o krótkim skoku, no i świetne głośniki niskotonowe w formie sandwicha, to jest pulpa celulozowa między warstwami włókna szklanego. Signature to również przepiękna forma obudowy. Lakiery na wysoki połysk podkreślają obłości ścian bocznych i odrębną komorę głośnika wysokotonowego. Zatrzymajmy się na chwilę przy obłościach. <laughs> Nie chodzi mi teraz o kobietę, a o wiolonczelę.
W wiolonczeli, aby rezonowanie pudła nie było zniekształcane podłożem, na którym jest stawiana, stosuje się metalowy, długi, pojedynczy kolec. Od serii Signature w górę Triangle stosuje podobne rozwiązania, tyle że w trochę innym sensie. To obudowa kolumny nie powinna przenosić drgań na podłoże. Tutaj kolumna ze swojej najcięższej strony, czyli froncie. Na froncie przecież zamontowane są głośniki z ciężkimi magnesami. Opierana jest na jednym punkcie kolcu, po to, aby większość drgań obudowy była wygaszana punktowo. Seria Signature i Magellan traktowana jest więc jak wyrafinowany instrument muzyczny. W ten sposób dotarliśmy do creme de la creme marki Triangle, serii Magellan. I choć Magellan niczym Sauternes starzeje się doskonale, to firma postanowiła odnowić tę serię. Obecnie Triangle butelkuje modele Duetto, Cello i Quatuor w rocznicowe butelki z opisem Fortieth. I tak jak Sauternes, Magellan łączy w sobie niezwykle elegancki smak tradycji i dojrzałości z jednej strony, z drugiej zaś świeżość, nowoczesna elegancja, a nawet egzotyk, fornir Zebrano. W brzmieniu nie jest tak słodki jak Sauternes, ale też nie jest rześki jak Chardonnay. Jest bardzo zrównoważony. Detaliczna i dzięki magnezowej kopułce pełna oddechu i przestrzeni góra pasma płynnie łączy się z wybitną średnicą. Duży, 16-centymetrowy celulozowy głośnik średniotonowy to magia. Wokale czy instrumenty dęte są wybitne. Podstawa basowa, niczym Obelix, potrafi mruknąć subbasem z jednoczesną fantastyczną kontrolą. Jakość wykonania i forma obudów to arcydzieło. Gdybyśmy postawili Triangle Magellan Quatuor na dziedzińcu Wersalu, pałac poczułby się zawstydzony. Przepiękne forniry, Zebrano, Golden Oak czy Space Black i Space White, te ostatnie faktycznie kosmiczne. Ich lakiery są lekko perłowe. W połączeniu z oszałamiającymi dodatkami w kolorze srebra i z tradycyjną elegancką formą obudowy czynią te kolumny jednymi z najpiękniejszych konstrukcji na rynku. Oczywiście w portfolio producenta kolumn głośnikowych nie może zabraknąć subwooferów. Serie Thetis i Thales to doskonałe uzupełnienie kin domowych zbudowanych na serii Borea czy Esprit. Tak jak mówiłem wcześniej, Triangle to firma, która jest również bardzo nowoczesna. W ofercie Triangla znajdziemy całą gamę kolumn i urządzeń bezprzewodowych. Doskonałe monitory z serii Borea, tutaj w wersji bezprzewodowej Bluetooth. Można podłączyć oczywiście też przewodowo do dowolnego źródła CD, telewizora czy gramofonu.
Produkty z serii AIO, streamer, streamer ze wzmacniaczem, głośnik czy monitory. Monitory AIO Twin są genialne. Świetnie grające głośniki w wielu modnych kolorach, sterowanych aplikacją z Tidalem, Spotify czy radiem internetowym. I właśnie w tej chwili, niczym w kapuśniaczku, pojawia się statek kosmiczny i Louis de Funès wynosi z jego pokładu fantastyczne Triangle Capella. Jasne, że kapuśniaczek, w tym filmie grałem tego kosmitę, jest z 1981 roku, a Capella to produkt ultranowoczesny. Pewnie zrobimy o nim osobny film, ale postaram się dosłownie w kilku zdaniach opowiedzieć o Triangle Capella. W pierwszej kolejności w oczy wpada nam forma butelki i etykiety tego doskonałego Gewürztraminera. Forniry są przepiękne, eleganckie, przykuwające oko. Forma klasyczna, a jednocześnie nowoczesna w stylu glamour. Alzacki Gewürztraminer to wyjątkowe wino. Jest tak aromatyczne, że jako jedyne polecane jest do ostrych potraw. Triangle Capella to głośnik również wyjątkowy. Podłączamy je tylko do prądu. Sygnał dźwiękowy przesyłany jest do nich bezprzewodowo poprzez system Visa, do którego podłączamy źródła i poprzez który korzystamy ze streamingu sieciowego. Aby dopełnić ten kieliszek nowoczesności, dodam, że głośniki kalibrujemy do pomieszczenia, w którym się znajdują. W winnicy Triangla uprawiane są również stojaki do monitorów, w tym do serii Magellan, głośniki instalacyjne, sufitowe, ścienne i zewnętrzne. W ofercie Triangla, jak w dobrej piwnicy, znajdziemy wiele różnych produktów spełniających różne potrzeby. Tradycyjne, ultranowoczesne, akcesoria do nich czy subwoofery. Każdy jednak z tych produktów jest dopieszczony i dopracowany, wykonany z dbałością o każdy detal. Muzyka słuchana na kolumnach Triangla jest naprawdę jak degustacja wina. Nie tylko dźwięk, on jest oczywiście najważniejszy, ale też forma i design kolumn oraz ich jakość. Dokładnie tak samo jak z winem. Smak musi być dopełniony bukietem i kolorem. I tu, i tu musi być pełna harmonia.